Mimo że pochmurno, to jednak naprawdę bardzo ciepło. Tutaj panowie, widzę, obcinają żywopłot. Robi się coraz ładniej, fajnie. Dzień dobry kochani, witajcie serdecznie. Dzisiaj jest wtorek. Ja z tabunami, słuchajcie, do pracy. Deczko lepiej, z anginą, także cieszę się, że antybiotyk działa. I to jest najważniejsze. E, no co, widzimy się po południu, zobaczymy, co ten dzień dzisiaj przyniesie. Zakupy, zakupy, kochani, dzisiaj zakupy, sporo zakupów, ale mam pewne plany, które muszę zrealizować. E, też było parę promocji. Mam tutaj na myśli przede wszystkim ten Eden, który dzisiaj jest dwa plus jeden gratis. Potrzebna mi kulka, różne przekąski, płyn do kąpieli, kiełbaska, no sporo różności. Nawet nie chcecie wiedzieć, ile to kosztowało, a ja nie będę mówić, żeby się nie denerwować. Jakby co, to jest zapach. Muszę te zapachy zdjąć, bo one już w sumie nie pachną, a tylko mi zasłaniają ekran. Słuchajcie, czy ja sobie poradzę, bo oprócz mojego różańca, to tutaj właśnie... O matko! Kurczę, będę musiała naprawić, bo mi się odpiął. Niedobrze. Może tak? No, jest okej. Słuchajcie, no i nadal mi to dynda. O matko. O, zeszło, super. E, moi kochani, e, mamy dzisiaj wtorek, tak jak mówiłam wcześniej. E, zrobiłam zakupy. To są takie stricte weekendowe zakupy chyba raczej. Jedyne, co będę dokupować, e, to zostanie mi dokupić e, jakieś tam pomidorki, ogórki. Nie no, ogórki to już mam swoje. To tylko pomidory i ewentualnie jakiegoś tam arbuza, czy coś, co by tam dziewczyny chciały. Co wy tak dzisiaj jakoś wysoko jesteście ustawieni? Dobra, kochani, teraz podjedziemy na chwilkę, nie wiem, do piekarni już nie muszę. A, wiem, do paczkomatu. E, zamówiłam sobie trzy takie książki z taniej książki e, dla Adusi. E, to są lektury klasy drugiej, będziemy sobie czytać, będziemy szlifować e, czytanie. W związku z tym będzie przyjemne z pożytecznym. Po pierwsze, przeczyta lektury, które będą w drugiej klasie, mam nadzieję zresztą. A po drugie, będziemy, będzie mi Adusia czytać, a ja będę sobie słuchać na leżaczku. Także mm, też będę aktywnie uczestniczyć w czytaniu Adusi. Powiem Wam, że wcale nie jest tak źle z tym czytaniem Ady. Jak porównuję, jak poszła do pierwszej klasy i tak jej bardzo ciężko szło z tym czytaniem, no to teraz to już jest naprawdę w ogóle świetnie. Widzę, że chętnie czyta. Nawet takie Wiecie, napisy na butelkach, na różnych rzeczach, na znakach drogowych. To jest świetne, po prostu ona ćwiczy w ten sposób czytanie i tak jakby też cieszy się tym, że potrafi to przeczytać. Nagle zauważa właśnie takie napisy różne, typu Lewiatan, typu, wiecie, jakieś tam miasto, miejscowość, albo na przykład co ona tam jeszcze z butelek, szampon taki lub taki. Więc jest to dla mnie miłe takie zaskoczenie, że nie tylko to, co musi, ale też coś tam chce sobie przeczytać i dla własnego użytku już to umie robić. Po co ja tu jadę? Wiem. Pod paczkomat, bo miały przyjść chyba trzy te książeczki. One są, wiecie co, na pograniczu dziesięciu złotych. W sumie mogłabym też je wypożyczyć, ale jak na pierwszy raz, kochani, to ja za takie grosze w sumie mogę kupić, nic się nie dzieje. A już nie będę szukać nigdzie żadnego, żadnej mm, biblioteki publicznej, no bo szkolna wiadomo, że w wakacje nie działa. No i co my tu mamy, kochani? Wypatrzyliśmy dwie rybki. Nie wiem, czy będzie widać. Myślę, że, że widać, czy nie widać. Jakbym jeszcze troszeczkę powiększyła. To nie w tym miejscu. Poczekajcie, jeszcze kawałek. O, tutaj jest rybka. Rusza się. A tamtej to nie, nie, nie zobaczymy, ale tą świetnie widać. O, w tym miejscu mamy rybkę na rzece. Hm. Bardzo ładna rzeka, taka urokliwa, bardzo zarośnięta, jednak płynie ładnie. Adusia ze mną będzie rzucać kamyczki. Rzucasz? Chlub? <laughs> Nie ma to jak wakacje na wsi, moi drodzy. Można wyjść, można przejechać się rowerkiem. Można... Co, Adusia, dzisiaj robiłaś?
No ja trafi, trafiłam przypadkowo tą rybę.
Tak? Adusia, a co robiłaś dzisiaj, powiedz?
Dzisiaj rozkładałam hamak.
No. Tak. I co jeszcze? I kaszel masz?
No.
Trochę kaszlu jest, o matko. Hmm. No i co, moi drodzy, jeszcze ta druga strona. Zobaczmy, co tutaj. I tutaj też pięknie, urokliwie. Nie za dużo tej wody. Jutro u nas ma być trzydzieści jeden stopni, więc będzie grzało mocno. A ja się witam z wami bardzo serdecznie, kochani. Wreszcie popołudnie, chwila relaksu. Mam sporo zakupów w samochodzie, ale mi się nie chciało. A że jak zajechałam do domu i zobaczyłam, że Ada się przygotowywuje na wyjazd rowerem z tatą, to dołączyłam do nich, chociaż jestem dosyć mocno słaba. Ale to taka delikatna, słuchajcie, przejażdżka, żadna wyczynowa.
Na lajcie e, od razu miałam możliwość sobie przetestować swój pomiar, miernik, licznik, licznik, który, e, na którym widać ile kilometrów i ewentualnie e, jaka prędkość moja jazdy. E, Muszę gdzieś bardziej rozczytać, rozkminić właśnie ten prędkościomierz, bo chciałabym, żeby mi pokazywał tylko dzisiejszą opcję wyjazdu, czyli ile dzisiaj przejechałam kilometrów, a on mi pokazuje, słuchajcie, całą drogę, więc czy to było dzisiaj, czy to było wczoraj, po prostu mi sumuje. Muszę to jakoś zmienić, przeliczyć, posprawdzać na instrukcji. Może uda się to ustawić. Bardzo często przejeżdżamy przez ten most i właśnie jeździmy w tamtą stronę, taka odległa, spokojna, nie ma obawy, że Adusie przejedzie samochód czy coś, po prostu bardzo rzadko tutaj ktoś przejeżdża, tym bardziej, że to już nie asfalt, kochani, tylko taka zwykła kamienna droga. Tutaj już łąki, zobaczcie, takie ogromne bale, chyba z sianem, tak, z sianem tutaj ktoś zbiera, ale już nie będziemy nagrywać i przeszkadzać komuś w pracy na polu. Natomiast tutaj skoszona, ale jeszcze nie wysuszona. Mam nadzieję, że ktoś uda komuś się zebrać przed deszczem, który zresztą zapowiadają. Chyba zapowiadają, nie wiem, jutro już po południu. Właśnie deszcze popołudniami. Zapowiadają też na weekendzie, chyba w niedzielę już burze. No zobaczymy, jutro trzydzieści jeden stopni, tego się trzymamy, ma być ciepluteńko. A dzisiaj jeszcze o osiemnastej mecz Polska-Francja. Bardzo jestem ciekawa i mimo wszystko, mimo tych wszystkich memów i komentarzy, liczę na to i mam taką nadzieję, że chłopakom się uda chociaż zremisować, a daj Boże wygrać ten mecz. Będzie miło. Tak, córeczko? Moje słońce, kochanie.
Mama,
No. Co, córunie?
wyłącz na chwilę.
No, ale dziwny ten mecz, kochani, z jeden jeden. Dwa karne, w sumie nic innego się nie działo. Eee, trochę mnie zdołowało to, że dostali tego pierwszego karnego i myślałam, że już nic z tego nie będzie, a tu proszę, taka niespodzianka, jeszcze podwójny karny Lewandowskiego, co się bardzo rzadko zdarza, no ale było, jak zwykle u nas Polaków. No dobra, kochani, meczowe rozgrywki na ten moment i ten dzień mamy z głowy, a robimy coś innego, działamy dalej. Czy wy zauważyliście, że moja choinka nie ma już żadnych gałęzi? Został sam czubek. E, Matko święta, ale będzie dziwnie bez tej choinki. Tyle lat była z nami. A ja tutaj, kochani, przyniosłam sobie ile było dzisiaj? Siedem jajek. Także tutaj prosto do wytłaczaneczki i będą nasze domowe jajeczka. A to do jajecznicy, a to do Jajeczek na twardo albo może jakieś ciasto upiekę na niedzielę. Zobaczymy. Taki zachód, kochani, powolutku kończy nam się dzień. E, chmurki dosyć gęsto na niebie. E, Adusia nie wprowadziła kłada, stoi cały czas. Chciałam Wam pokazać te książki, które zamówiłam sobie przez internet z taniej książki. E, I tutaj, kochani, co prawda tutaj pisze dwadzieścia sześć dziewięćdziesiąt, ale ona tyle nie kosztowała. One były gdzieś około dziesięć złotych za sztukę. Pięciopsiaczki. Tu mamy jedną książkę, Wanda Chotomska, Maria Terlikowska, Drzewo do samego nieba. Nie wiem, czy to też będzie lektura najprawdopodobniej. I Julia Duszyńska, Cudaczek, Wyśmiewaczek. I to jest, kochani, taka grubsza książka. Zobaczymy, czy Adusia sobie z nią poradzi. Miejmy nadzieję, że tak. E, kolorowa klasyka. Piękne wydanie, bardzo mi się podobają. Będziemy czytać. Mam nadzieję, że bardzo chętnie. Widzę też, że hamak został wyciągnięty. Adusia skusiła tatę na powieszenie hamaczku. A że te tuje są takie wielkie, jedna jak i druga. Zobaczcie, w tamtym roku e, przez kilka lat była wiązana w tym miejscu ten sznur. I jakie porobiło ślady na drzewie. Teraz widzę, że przewieszone. O, i Adusia się tu będzie huśtać. Idę zobaczyć, jak tam moje hosty. Dawno nie byłam. Troszeczkę mi gdzieś zarastają. Muszę plewić. Tu mamy jedną hostę, ona była troszeczkę przemarznięta. Tutaj są te małe, jednoroczne. O, ta pięknie wygląda. Zobaczcie, jak ślicznie się prezentuje. No i oczywiście tutaj te moje wierzby będę musiała obrywać, żeby, wiecie, został ten pień taki fajny, pleciony. Tutaj przepiękna hosta, myślę, że już trzyletnia co najmniej. I tutaj jednoroczne, jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta. Podejrzewam, że one są za gęsto zasadzone i z biegiem lat będą po prostu się rozrastać, ale to będziemy wtedy myśleć, że będzie trzeba co drugą ewentualnie wysadzić i będą sobie wtedy swobodnie mogły rosnąć. Na chwilę obecną super. Nawet deszcz im za bardzo nie zaszkodził. Ale bukiety. Piękne, piękne, piękne kwiatki. Yy, moi drodzy, dzisiaj czy wczoraj? Wczoraj przyszła do mnie paczka Z Temu. I kochani, taka prywatna paczka, nie z współpracy. Zamówiłam sobie kilka ciekawych rzeczy, między innymi pokrowce na walizki, które Wam pokażę, jak będę się pakować na wakacje, bo sobie obiecałam i Wam również, że pokażę, jak się pakuje na wes- wesele, jak się pakuje na wakacje i też pokażę, co zabieram. I, i z tymi pokrowcami zamówiłam sobie takiego szpikulca właśnie do kostki, żebym mogła z łatwością oczyszczać tą kostkę. Zobaczymy, czy mi się to sprawdzi, bardzo jestem ciekawa. Tylko kiedy ja to będę robić, to nie wiem. Ale wiecie co? Całkiem nieźle to idzie. Jak będę miała jakiś wolny czas i będzie mi się chciało, to sukcesywnie kawałek po kawałeczku będę tą kostkę czyścić. Strasznie dużo jest mchu i takiego po prostu błota naniesionego. W związku z tym szczotka już nie daje rady. To jest tak, wiecie, w głąb gdzieś zacietwierzone, że no nie ma szans. Dosyć poważnie wygląda ten szpikulec, jest taki dosyć ciężki. Wygląda na solidny i porządny. Miejmy nadzieję, że tak będzie i że będę mogła nim wszystko sobie czyścić w kostce. A czyści się naprawdę godnie, zobaczycie zresztą sami. E, jeszcze zamówiłam sobie na Temu, słuchajcie, oprócz, oprócz pokrowcy na walizki, zamówiłam szpikulec, zamówiłam również takie pojemniczki malutkie na biżuterię. Mam mnóstwo takich różnych kolczyków e, i pierścionków i chciałabym, żeby każdy był osobno, żebym wiedziała, że to są komplety i że mogę z tego w każdej chwili skorzystać, a nie szukać w jednym wielkim, na przykład jakimś tam e, koszyczku e, jakiejś pary e, kolczyków. E, Kupiłam też, e, co tam jeszcze przyszło? A wiem, kupiłam sobie też takie fajne klapuszki, klapcie, łapcie, łapcie, fajne piankowe, bardzo jasny, ładny krem i najprawdopodobniej wezmę je też na wakacje. Wszystkie te rzeczy oczywiście kupiłam naprawdę za bardzo śmieszne pieniądze i na chwilę obecną jestem zadowolona. Jeśli są oczywiście jakieś niewypały, na przykład jakiś tam czas temu kupiłam sobie taką drylownicę do wiśni w formie takiej małej żabki. No totalnie nie dla mnie. Oczywiście spełnia swoją funkcję, bo jakoś tam dryluje te wiśnie, ale na pewno nie w takim tempie, jak mi się wydawało, że będzie i że będzie naprawdę szybko, a wcale tak nie jest. Więc ym, ta drylownica kosztowała mnie około dwóch złotych, dwa pięćdziesiąt i nie jest fajna. Ym, natomiast y, mnóstwo rzeczy, które tam zamawiam, y, są świetnymi gadżetami i kuchennymi, i domowymi, a spełniają swoją funkcję i naprawdę są bardzo ładne.
Mnóstwo rzeczy już zakupiłam właśnie na Temu i ciągle to robię. Uwielbiam w ogóle tam sobie mm, przeglądać te wszystkie rzeczy. I naprawdę są dla mnie, słuchajcie, kuszące, bo po pierwsze mają bardzo dobrą cenę, a po drugie jest ich, ta ich, to gadżeciarstwo, słuchajcie, właśnie tych, te pomysły na różne rzeczy, które mogą być w domu, które mogą ułatwić nam taką domową pracę, jest ogrom, po prostu ogrom. Na przykład, o matko, ostatnio jak miałam współpracę z Temu, zamówiłam sobie taką, jakby to nazwać, taki pojemnik do szatkowania, do krojenia. Świetne to jest, słuchajcie. Nie kosztowało to bardzo dużo, a na pewno jestem święcie przekonana, że bardzo mi to ułatwi pracę właśnie przy sałatce jarzynowej i już nie będę używać tych takich, wiecie, koszyczków, takich w krateczkę metalowych, tylko właśnie tego pojemnika. Nawet yy, yy, jeszcze za... <clears throat> Dobra, bez sensu. Ustawimy kamerę, żeby dobrze było widać. Kochani, zawsze to robiłam gwoździem, a tu proszę, mamy szpikulca i tym szpikulcem ładnie sobie możemy wszystko wyczyścić. Wystarczy tylko zamieść i kostka będzie czysta. Sporo tego było, wyrzucamy i przynajmniej jeden kawałek mamy czysty. Ciemno, kochani, już się robi szarówa dosyć mocna. Mam całą stertę gałęzi po choince. Nie będę dzisiaj podlewać kwiatów, bo wydaje mi się, że mają jeszcze wilgotno. Oczywiście, że tak. Skoro mi na palcach zostaje ziemia, to na pewno jest jeszcze ok.
Odrobiona jestem, posprzątałam kuchnię, wrzuciłam wszystkie gary do zmywary. Najgorsza rzecz, jaka może mi się przytrafić, to zostawić na noc nieogarnięty zlew i blaty, bo wtedy zaraz tam, słuchajcie, nie daję rady. Najlepiej właśnie wieczorkiem ogarnąć blaty, wrzucić wszystko do zmywarki, włączyć zmywarkę i wtedy z czystym sumieniem można iść na górę i zająć się sobą, typu kąpiel, wiecie, jakaś pielęgnacja ciała, odpoczynek, relaks, chill, co tylko chcemy, czytanie książki. Natomiast jeśli ja pójdę na górę i zostawię tą kuchnię w takim opłakanym stanie, że jest nietknięte nic i tych garów jest tyle, no to mnie się słabo robi. No ale nic. Dzisiaj jest to zrobione, za chwilkę pójdę sobie na górę. Tam na górze na mnie czeka sporo prania do składania, ale to nie na dziś. Dzisiaj, kochani, powolutku kończymy tego vloga tak na szybciutko, na szybciutko, bo miałam e, tak naprawdę mało czasu do nagrywania. Był mecz, chciałam go obejrzeć. Było trochę adrenaliny, ale na szczęście e, wyjechali chłopaki e, z podniesioną głową. Myślę, że będzie ok. E, ja tak naprawdę, słuchajcie, nie mam do nich ani żalu, ani pretensji, bo to nie jest takie proste. To nie jest taki jednoznaczny um, sport. To też mieć trzeba trochę szczęścia i w ogóle umiejętności to oni mają, tylko po prostu no tak się złożyło. Może gorszy dzień, może wiecie, jakaś tam handra, niedyspozycja, no różnie może być, trochę mniej szczęścia, no i wyszło jak wyszło, wracają do domu. Na dzisiaj, kochani, to wszystko. Widzimy się jutro. Pozdrawiam Was serdecznie.